Pytasz, dlaczego właśnie hip-hop, kolego, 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 kolego.
Choć ogólnie wiadomo, że życie męczy, ja kocham dźwięk skreczy i beat to mnie leczy. Jak osiąganie końca tęczy, lecz czy to wartościowe, cofam do początku tym słowem. To ten moment, osiemdziesiąty siódmy, ponoć paskudny, śnieg bielszy niż brudny, ciepłe buty, ktoś wyskoczył, by usłyszeć tylko nuty, dopóty niezłamane skróty refleksji, posłyszanie kasetki i czas sugestii. Wszyscy trzej byliśmy mniejsi i każdy ma swoje spojrzenie. Nie urodziłem się w tym, lecz to brzmienie wieku dorastania jak brzemię ukazywało prawdę i pocieszenie. Oraz najważniejsze, w przesłaniu ostrzeżenie. Korzenie we mnie zapuściło, aż miło, bo muzyka łagodzi obyczaje i gdy wstaję mam je przesłanie, bo jak nie pobansuję, to się źle czuję, denerwuję, od rana dzień mi się tutaj zmarnuje. Teraz nie ma dnia, że nie zarymuję, chociażby w myśli coś skomponuję lub od tak sobie po beatboxuję.
To procentuje, tu jest hip-hop w sercu, jakby na ślubnym kobiercu. Nie dla kasy i merców, wśród szmelcu robię porządek. Taki mam życiowy wątek, cenniejszy niż majątek. Czy piątek, czy poniedziałek, czy środa? Nie, to nie moda. Czy z mózgu sodowa woda? Tylko na koncercie swoboda. Nie wierzysz, szkoda. Za robienia tego mogę być idiota. Na tekst zapalona dioda, pomysłów pełna głowa. Moja forma ponoć zdolna, bez hip-hopu padam do dna. Ja mam to chyba w D N A, tak. Nie, nie, nie zawiodę rapu ideałów. Pędzę do przodu, ale pomału. Daję coś z zbojonych mi morałów. Drałuję, bo ta ciężka praca popłaca. Tu nie zbierana jak w kościele taca. Tu poparcie, uznanie, zagranie i pytanie o płytkę oraz projekty. A przede wszystkim niszczyć hip-hopolo sekty. Sęk w tym w rymach konkrety. Przywracamy wzrok tym ślepym jak krety. Więc nie pominety nawijamy, pojęcie mamy i się staramy, więc skład mamy, składamy rymy żeńskie, męskie, wolne, parzyste, nieparzyste. Opuściliśmy mieliznę, nie na łatwiznę podążamy, ale zdarza się, że się opierdalamy. Ten tekst jest znany, co dobrego pochłaniamy, więc pozdrawiamy. Wrota hip-hopu otwieramy, te korzenie wrośnięte zasilamy, w ostoi hip-hopu się wstawiamy. Niczym anioły stróże, nic nie wróżę, rymem się posłużę, by prawdę ukazać na dłużej. Nasze majki nie zaladują tu kurzem, więc powtórzę, piłę burzę.
Dlaczego hip-hop?
Bo jak nauk, więc jemu służę. Gdy piszę teksty, to z radości oczy mrużę. Tak jak dziecko przeskakujące kałuże. Więc powiem każdemu, że nie tworzę nudów. Wkładam to trochę trudu. Nie jak przy robieniu fast foodu, ale raczej jak fanatyk, bo to wszystko dla kumatych, a dla reszty na raty. Sorry, tego nie zamienię, jestem uparty, bo Bóg rozdaje zawsze karty i dał mi hip-hop nieskazany na baty, żadnej straty. Zniszcz nas za rap, a potem spal zwłoki, za przekaz ten merytoryczny, głęboki. I tak bicie zostanie na zawsze przez panie, póki jest C D N F Z ma nadawanie.
Poczuj magię lightowego bitu. Z I U L E K. Dlaczego hip-hop? Jedziemy, tak. Choć ogólnie wiadomo, że życie męczy. Ja kocham dźwięk skreczy i bit to mnie leczy. Jak osiąganie końca tęczy, lecz czy to wartościowe? Cofam do początku tym słowem. To ten moment, osiemdziesiąty siódmy. Ponoć paskudny, śnieg pierwszy niż brudny. Ciepłe buty, ktoś wyskoczył, by usłyszeć tylko nuty. Dopóty, niezłamane skróty refleksji, posłyszanie kasetki i czas sugestii. Wszyscy trzej byliśmy mniejsi i każdy ma swoje spojrzenie. Nie urodziłem się w tym, lecz to brzmienie wieku dorastania, tak jak brzemię, ukazywało prawdę i pocieszenie oraz najważniejsze, w przesłaniu ostrzeżenie, korzenie we mnie zapuściło, że aż miło, bo muzyka łagodzi obyczaje i gdy wstaję, mam je, to przesłanie, bo jak nie pobansuję, to się źle czuję, denerwuję, od rana dzień mi się marnuje. Teraz nie ma dnia, że nie zarymuję, chociażby w myśli coś skomponuję lub od tak sobie pod beatboxuję. Wiecie co? To procentuje! Tu jest hip-hop w sercu, jakby na ślubnym kobiercu. Nie dla kasy i mercu, wśród szmelcu robię porządek. Taki mam życiowy wątek, cenniejszy niż majątek. Czy piątek, czy poniedziałek, czy środa? Nie, to nie moda. Czy z mózgu sodowa woda? Tylko na koncercie swoboda. Nie wierzysz? No to szkoda. Dla robienia tego mogę być idiota. Natek zapalona dioda, pomysłu pełna głowa. Moja forma ponoć zdolna, bez hip-hopu padam do dna. Ja mam to chyba w D N A, ta. Wezwijcie lekarza, niech zbada to D N A i się okaże. Ej.
Yeah.
Ten beat z pozdrowieniami dla wszystkich b-boyów i dla wszystkich tych, którzy mówili, że za szybko rapuję. Ej! Nie! Zawiodę rapu ideałów, pędzę do przodu, ale pomału, daję coś z wpojonych mi morałów, drałuję, bo ta ciężka praca popłaca, tu nie zbierana na kościele tasa, tu poparcie uznanie zagranie i pytanie o płytkę oraz projekty, a przede wszystkim niszczyć nie powolo tak sęk tym w rymach konkrety, przywracamy wzrok tym ślepym jak krety, więcej pominety nawijamy, pojęcie mamy i się staramy, więc skład mamy, skład damy, rymy żeńskie, męskie, wolne, parzyste, nieparzyste, opuściliśmy mieliznę, nie na łatwiznę, podążamy, ale zdarza się, że się opierdalamy, ten tekst jest znany, co dobrego pochłaniamy, więc pozdrawiamy, wrota hip-hopu otwieramy, te korzenie wrośnięte zasilamy, w ostoi hip-hopu się stawiamy, niczym anioły stróże, nic nie wróżę, rymem się powtórzę, by prawdę ukazać na duży, nasze majki nie zalatują kurzem, więc powtórzę, kiję burzę. Dlaczego hip-hop, bo jak nauk, więc jemu służę. Gdy piszę teksty, to z radością oczy mrużę, tak jak dziecko przeskakujące kałuże. Więc powiem każdemu, że nie tworzę z nudów, wkładam to trochę trudu, nie jak przy robieniu fast foodu, ale raczej jak fanatyk, bo to wszystko dla kumatych, dla reszty raty. Sorry, tego nie zmienię, jestem uparty, bo Bóg rozdaje karty i dał mi hip-hop nieskazany na baty, żadnej straty. Zniszcz nas za rap, a potem spal zwłoki, za przekaz ten merytoryczny, głęboki. I tak bicie zostanie na zawsze przesłanie, póki jest C D N F Z ma nadawanie. Zniszcz nas za rap, a potem spal zwłoki, za przekaz ten merytoryczny, głęboki. I tak bicie zostanie na zawsze przesłanie, póki jest C D N F Z ma nadawanie. Choć ogólnie wiadomo, że życie męczy, ja kocham Dźwięk skreczy i bit to mnie leczy, jak osiąganie końca tęczy. Lecz czy to wartościowe? Cofam do początku tym słowem. To ten moment, osiemdziesiąty siódmy. Ponoć paskudny, śnieg bielszy niż brudny, ciepłe buty. Ktoś wyskoczył, by usłyszeć tylko nuty, dopóty niezłamane skróty refleksji. Posłyszanie kasetki i czas sugestii. Wszyscy trzej byliśmy mniejsi i każdy ma swoje spojrzenie. Nie urodziłem się w tym, lecz to brzmienie wieku dorastania jak brzemię ukazywało prawdę i pocieszenie oraz najważniejsze w przesłaniu ostrzeżenie. Korzenie ten nie zapuściło aż miło, bo muzyka łagodzi obyczaje. I gdy wstaję, mam je przesłanie, bo jak nie pobansuję, to się źle czuję, denerwuję. Od rana dzień mi się marnuje. Teraz nie ma dnia, że nie zarymuję. Yo, chociażby w myśli coś skomponuję. Lub tak sobie podbeatboxuję. Wiecie co, to prezentuję, bo tu jest hip-hop w sercu, jak my na ślubnym kobiercu. Nie dla kasy i mercu, wśród szmercu robię porządek. Taki mam życiowy wątek, cenniejszy niż majątek. Czy piątek, czy poniedziałek, czy środa, nie, to nie moda. Czy z mózgu sodowa woda, tylko na koncercie swoboda. Nie wierzysz? Szkoda, dla robienia tego mogę być idiota. Na tek zapalona dioda, pomysłów pełna głowa. Moja forma ponoć zdolna, bez hip-hopu padam do dna. Ja mam to chyba w D N A, tak. Nie zawiodę rapu ideałów, pędzę do przodu, ale pomału. Daję coś z wpojonych morałów, drałuję, bo ta ciężka praca popłaca. Tu nie zbierana jak w kościele taca, tu poparcie, uznanie, zagranie i pytanie o płytkę oraz projekty, a przede wszystkim niszczyć hip-hopolo sekty. Sęk w tym, rymach konkrety, przywracamy wzrok tym ślepym jak krety, więc nie pominety nawijamy, pojęcie mamy i się staramy, więc skład mamy, składamy rymy żeńskie, męskie, wolne, parzyste, nieparzyste, opuściliśmy mieliznę. Nie na łatwiznę podążamy, ale zdarza się, że się opierdalamy. Ten tekst ci jest znany, co dobrego pochłaniamy, więc pozdrawiamy, wrota hip-hopu otwieramy, te korzenie wrośnięte zasilamy.
Ja wiedziałem, że tak będzie.
Sto lat, sto lat, skurwysyny!
To właśnie są rzeczy, które działy się naprawdę.
Słucham, co mówi ulica.
W ostoi hip-hopu my się wstawiamy, niczym anioły stróże. Nic nie wróżę, rymem się posłużę, by prawdę ukazać na dłużej. Nasze majki nie zalatują tu kurzem, więc powtórzę, kiłę burzę. Dlaczego hip-hop? Bo jak nauk, więc jemu służę. Gdy piszę teksty, to z radości oczy mrużę, jak dziecko przeskakujące kałuże. Więc powiem każdemu, że nie tworzę z nudów, wkładam w to trochę trudu, nie jak przy robieniu fast foodu, ale raczej jak fanatyk, bo to wszystko dla kumatych, a dla reszty na raty. Sorry, tego nie zmienię, jestem uparty, bo Bóg rozdaje karty i dał mi hip-hop nieskazany na baty, żadnej straty. Zniszcz nas zarab, a potem spal zwłoki, za przekaz ten merytoryczny, głęboki. I tak w bicie zostanie na zawsze przesłanie, póki jest C D I K, N F Z ma nadawanie.
With this fuck. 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 With this fuck.
Choć ogólnie wiadomo, że życie męczy, ja kocham dźwięk skreczy i beat to mnie leczy. Jak osiąganie końca tęczy, lecz czy to wartościowe, cofam do początku tym słowem. To ten moment, osiemdziesiąty siódmy, ponoć paskudny, śnieg bielszy niż brudny, ciepłe buty, ktoś skoczył, by usłyszeć tylko nuty, do buty, niezłamane skróty refleksji, posłyszanie kasetki i czas sugestii. Wszyscy trzej byliśmy mniejsi i każdy ma swoje spojrzenie. Nie urodziłem się w tym, lecz to brzmienie wieku dorastania jak brzemię ukazywało prawdę i pocieszenie. Oraz najważniejsze w przesłaniu ostrzeżenie. Korzenie we mnie zapuściło, aż miło, bo muzyka łagodzi obyczaje. I gdy wstaję, mam je, przesłanie, bo jak nie pobansuję, to się źle czuję, denerwuję, od rana dzień mi się marnuje. Teraz nie ma dnia, że nie zarymuję, chociażby w myśli coś skomponuję, lub od tak sobie pod beatboxuję. To procentuje, tu jest hip-hop w sercu, jakby na ślubnym kobiercu, nie dla kasy i merców. Wśród szmelcu robię porządek, taki mam życiowy wątek, cenniejszy niż majątek, czy piątek, czy poniedziałek, czy środa. Nie, to nie moda, czy z mózgu sodowa woda, tylko na koncercie swoboda. Nie wierzysz? Szkoda, dla robienia tego mogę być idiota. Na tekst zapalona dioda, pomysłów pełna głowa, moja forma ponoć zdolna, bez hip-hopu upadam do dna. Ja mam to chyba w D N A, tak. Ja mam to chyba w D N A, tak.
With this fuck. With this fuck.
Nie, zawiodę rapu ideałów, pędzę do przodu, ale pomału. Daję coś z wpojonych mi morałów, drałuję, bo ta ciężka praca popłaca. Tu nie zbierane jak w kościele taca. Tu poparcie, uznanie zagranie i pytanie o płytkę oraz projekty. A przede wszystkim niszczyć hip-hop sekty! Sęk tym w rymach konkrety, przywracamy wzrok tym ślepym jak krety, więc nie pominety nawijamy, pojęcie mamy i się staramy, więc skład mamy, składamy rymy żeńskie, męskie, wolne, parzyste, nieparzyste. Opuściliśmy mieliznę, nie na twiznę podążamy, ale zdarza się, że się opierdalamy. Ten tekst jest znany, co dobrego pochłaniamy, więc pozdrawiamy, wrota hip-hopu otwieramy, te korzenie wrośnięte zasilamy, w ostoi hip-hopu się wstawiamy, niczym anioły stróże, nic nie wróżę, rymem się posłużę, by prawdę ukazać na dłużej. Nasze majki nie zalatują tu kurzem, więc powtórzę, kiłę burzę. Dlaczego hip-hop? Bo jak nauk, więc jemu służę. Gdy piszę teksty, to z radości oczy mrużę, tak jak dziecko przeskakujące kałuże. Więc powiem każdemu, że nie tworzę z nudów, wkładam to trochę trudu, nie jak przy robieniu fast foodu, ale raczej jak fanatyk, bo to wszystko dla kumatych, a dla reszty na raty. Sorry, tego nie zmienię, jestem uparty, bo Bóg rozdaje karty i dał mi hip-hop, nieskazany na baty, żadnej straty. Żadnej straty. Zniszcz nas za rap, a potem spal zwłoki.
Przekaz ten merytoryczny, głęboki i tak w bicie zostanie na zawsze przesłanie. Póki jest C D N F Z ma nadawanie. Wiecie co, dam wam proste stwierdzenie. Uważam, że rap jest piękny i zdania tego nie zmienię. Cała ta kultura, którą się prezentuje na scenie. Wtedy sprawiam, że to w każdym drzemie. Bo w końcu muzyka łagodzi obyczaje. Hip-hop zawsze obczaje, dlatego tworząc go zapodaję. Jakem M C bądź dla niektórych po prostu raper, a inni zwą mnie wariatem z fartem, dam tego rozwiązanie. Bo w tym kopniętym świecie normalne zachowanie nieraz powoduje wyśmianie i od świra wyzywanie. To dla mnie nie wstyd, taki ze mnie nonkonformista. Bo robię gimele, beatboxy, freestyle, gdy gwizdam to light tunes wysyłam do każdego, kto O C P wie. Jestem niezmienny, autentyczny, nawet kiedy śpię. Możesz myśleć, że sobie gadam, lecz najpierw mam to na piśmie. I śmiech wysnuję na każdego, kto wzrok rzutuje na mój strój, a nie widzisz, ja tu przesłanie kieruję. Ziomy, panowie, panie, malowanie na ścianie, w szarości panoramie, bombi nazwane. To jako kolejny punkt przeze mnie jest zaznaczane, jak też b-boyów ruchy parkietu wymiatane. I zawsze tekst niesie szczerze przesłane słowa. To dla was świeży towar, pokrzepia nas czasem browar. To warte jest wysiłku z naszej strony, był monolit czy rap przez szachmat połączony. Psychobit, jak Wese pisał, nowy, dobry, na choroby zrobiony. Żebyś wiedział, że od psychorapu hip-hop polski jest wywiedziony. A my mamy poziom zawyżony, niż miały to niektóre pierwsze hip-hopu zespoły. Ludzie starej szkoły pokazali, jak pokonać doły tomy. Podążamy, poziom nieustannie podwyżamy i hip-hop stwarzamy, więc się dla was staramy. A przede wszystkim pozdrawiamy!
Co?
Trzy.
Perspektywy.
Przedstawimy!
Widzimy!
Gdzie?
Co?
Jak?
Szach Mat Skład!
Tworzy rap!
A teraz wszyscy.
Nie na łatwiznę podążamy.
Zrobię to najlepiej.
Te słowa są zależne od twych, od, od, od twych, od, od, od twych, od twych życiowych postaw.
Szach ma skład, skład, ma skład, skład, skład.
Plany ambitne.
Panuję przy tym ład.
Ale, ale idę. idę.
Dobre, dobre teksty bity w porządku. Dobre, dobre tekst, dobre, dobre teksty, dobre teksty bity w porządku.
Niszczymy ciszę, ciszę, ciszę. Niszczymy, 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 niszczymy ciszę.
Jesteś tego wart.
I teraz Ostoja idzie za monolitem.
Bo korzystać trzeba i trzeba, czy trzeba, trzeba, korzystać trzeba.
Rap to muzyka. Rap, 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 rap to muzyka, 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 rap, rap to muzyka.